Luziczku, bierzemy się do roboty. Ten fał z knagi zdejmiesz.
Które to są?
Nie, dwa ode mnie.
Dziadku, szoty grota luz.
Jeden jest.
Fał w górę.
Jest.
Luzik kontroluje sytuację.
No starość nie radość, starość nie radość.
Na morze, nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi. Na pewno to wiem, już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi. Na pewno to
To wiem. I poszedłem do baru, gdzie bywałem nieraz. Powiedziałem barmance, że forsy mi brak. Poprosiłem o kredyt, powiedziała: idź precz! Mogę mieć tu 100 takich na skinienie co dzień. Już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi. Na pewno to wiem. Gdy błysnąłem dziesiątką, to skoczyła jak kot i butelkę najlepszą przysunęła pod nos. Powiedziała zalotnie, co chcesz, mogę ci dać. Ja jej na to, ty flądro, spadaj, znam inny bar. Już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi. Na pewno to wiem. Gdy stanąłem przed domem przez otwarte drzwi, zobaczyłem rodziców, czy przebaczą mi. Matka pierwsza spostrzegła, jak w sieni wciąż tkwię. Zobaczyłem ich radość i przyrzekłem, że już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi. Na pewno to wiem, już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi. Na pewno to wiem, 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 wiem.
Posłuchaj ciszy na plaży, jak przeogromny sen. Piach z wodą cicho gwarzy, usypia zmierzchem dzień. Ucałuj słońce czerwone, wysuszy w sercu łzę. Pogłaszcz fale słone, weź udział w grze, pokochaj morze, pokochaj wiatr, a w egzotyczny długi rejs wypłyniesz w świat. Zabierz odwagę i siłę lwa, bo przecież wszechocean to jedna ogromna łza. Posłuchaj sztormów ogromnych, jak chwalą się na brzeg, jak rydwan tysiąc konny, jak tysiąc konny bieg. Nie lękaj się tych sztormów, no, nie bój się. Chcesz, żeby cię zabrali, weź udział w grze, pokochaj morze, pokochaj wiatr, a w egzotyczny, długi rejs wypłyniesz w świat. Zabierz odwagę i siłę lwa, bo przecież wszechocean to jedna ogromna łza.
Dobra, dobra, dobra. To się tam, kurwa, ryjko.
Bo przecież wszechocean to
Pusty Bałtyk pip.
jedna ogromna łza.
Skandynawii się pniemy.
A jak Lechu kamerę włączy, od razu wszyscy włażą. Każdy chce, nie? Gwiazdą być, no co się narobiło.
Jest w porządku, tak trzymamy.
Same celebryty.
Do toru jeszcze tyle o ile. Jak nie ma nikogo na torze, to tniemy po prostej. Jak się coś wychyli, to go omylimy.
No kurwa, no chyba na kurwa.
Dobra, daj na luz.
Zwolnić, zwolnić,
No.
To są inercja też, nie?
naprawdę. Oczywiście. On w sumie szybciej płynie i naprawdę on powinien nawet przed dziobkiem nam przejść.
Nie chuj, on pójdzie za rufą u nas.
No co ty, za rufo pójdzie.
Tak?
Już patrz, wykręca.
No, widzisz.
Widzisz? No. Tylko kciuk, nie?
Sprawa na...
Nie, tam środkiem myśmy się śwignęli.
I już odchodzi na swój kurs.
No i my trzymamy swój, czyli on stwierdził, że trzeźwi na pokładzie.
Spoko, nie? Wszystko jasne.
Dałem ci cały świat, dałem półkulę obie i oceanu wielki szmat. Nawet ci dałem rozum w głowie i 80 do 100 lat ludzkiego losu. A ty wybieraj tak czy nie, czy będziesz słuchać mego głosu. Dałem ci wszystkie skarby świata, nawet te nieodkryte i gwiazdy, które wstają nocą, choć nikną bladym świtem. Wszystko jest w twojej mocy, zależne od zrozumienia, lecz jedna prawda moją jest, to sens twego istnienia. Jakby już trochę wiesz, a dobrą miarą tego jest suma wrażliwości wiedzy wzięta od praojca twego. Jak boba z lalkę, już gwiazdy sięgać chcesz mi z nieba, a rozum twoją tarczą, bronią i zaczynem chleba. Lecz prawda w świętych ksiąg nieprosta do zrozumienia, w rozumie twoim cierniem jest, prowadzi do zwątpienia i gmatwa proste ścieżki. Niech cię pokory uczy, abyś to sam siebie pychą ogromną nie zdusił, byś rozum doskonalił i mógł pojąć szybko te zer tysiące, co stoją za zwykłą jedynką, a w dążeniu do światła byś szedł prostą drogą, w tym ci ja i te księgi te święte pomogą. Ostawiam cię samym, byś sobie jadł owoc życia i by wciąż cię nęciła wielka tajemnica. Co stworzysz, to twoje. Gdzie dojdziesz, tam będziesz, a syn twój pójdzie dalej, bo rozum twój posiędzie. I choć trwożne jeszcze twe ludzkie istnienie, choć pozornie dalekie, prawdy zrozumienie, uwierz w siłę czasu.
co w twoim zasięgu, bo jesteś tylko pyłkiem światła w przeogromnym kręgu, w którym wszystkie sprawy, te co dawno już przebrzmiały i te, co w przyszłości będą się zdarzały, a krąg ten zamknięty w więź ponadczasową toczy się świetliście tuż nad moją głową. Dałem ci cały świat, dałem półkule obie i oceanu wielki szmat. Dałem ci także rozum w głowie i 80 do 100 lat ludzkiego losu. A ty wybieraj tak czy nie, czy będziesz słuchać mego głosu.